Dzień dobry Państwu, Emila Krzemińska.
Robert Główczyk.
Kolejny odcinek Tu i Teraz, w którym powspominamy zmarłego mieszkańca Kamiennej Góry, który nasze miasto kochał szczególnie. Mowa o Józefie Chęciu. Zostańcie z nami. 2 listopada w Zaduszki opuścił nas Józef Chęć. Człowiek legenda, można chyba śmiało powiedzieć. Na pewno człowiek, który w sposób szczególny kochał nasze miasto i sporo czasu w swoim życiu poświęcił Kamiennej Górze i pamięci o czasach teraźniejszych, ale też przeszłych. To przykra wiadomość. My z Robertem zdecydowaliśmy, że panu Józefowi należy się ten odcinek zwyczajnie i byłby z tego zadowolony, choć generalnie miał tutaj w studio ze mną siedzieć i opowiadać o artefaktach, które zbierał, przygotowywał się do tego, no ale niestety nie zdążył. A Józefa Chęcia znamy od zawsze, wszyscy.
Tak.
No tak się akurat składa i ciepło będziemy go wspominać i z uśmiechem na ustach, choć jest nam przykro oczywiście, bo Jak każde odejście jest nie w porę, nie w czas i zawsze za szybko.
Strasznie. Zwłaszcza, że ja tak powiem to od siebie, w przypadku takich osób jak Józef Chęć, nie wiem, czy to jest kwestia jakiejś różnicy pokoleniowej, tego, że on w jakimś sensie jakimś mentorem naszym był. W zasadzie jakby oczekujemy, że to będą osoby wiecznie żyjące.
Mhm.
Trudno sobie w ogóle wyobrazić. To jest tak jak z Marylą Rodowicz. Wszyscy przewidują, że ona nigdy nie odejdzie, tak? W ogóle Mówienie o czymś takim.
Albo jak Mick Jagger, nie? Tak.
I ja myślę, że Józef jest wśród takich osób. Ta informacja spada jak taki grom i nikt to nie wierzy.
Tak. I trudno ci się w ogóle z tym oswoić.
Oczywiście.
Jak Kamienna Góra bez Józefa Chęcia, po prostu niesamowite.
Tak. To jest osoba, która po prostu ma ten status wieczny. Tak po prostu ja to sobie wyobrażam.
I jakoś to usystematyzujmy, bo o panu Józefie możemy opowiadać naprawdę godzinami. Natomiast chciałabym zacząć od tego, że Józef był człowiekiem, który otwierał każde drzwi. I nie dlatego, że się włamywał, tylko dlatego, że był świetnym ślusarzem, wywodzącym się z Dofamy. Zresztą zawsze jak wspominał Dofamę w rozmowach ze mną, to robił to z sentymentem. I myślę, że Dofama, ci, którzy mieli okazję z nim pracować, też tak to wspominają. Ale to była fachura. Józef to była fachura. I ja o tym napisałam w takim tekście wspominkowym, który opublikowałam u nas na Informacjach Dolnośląskich. Ale to był jedyny człowiek znany mi w okolicy i mojej rodzinie, który dorobił nam kluczy zapasowy do domu. A ponieważ tak się składa, że mieszkałam w takim starym, zabytkowym domu w Wieściszowicach, to ten klucz był przepotężny, no taki 30-centymetrowy, wiesz, pamiętam czasy tam końcówkę lat 80., tak, jak wszystkie dzieci chodziły z kluczem na szyi, no bo wtedy ludzie pracowali i w ogóle rozumieli, co to jest praca, więc te dzieci chodziły z tymi kluczami od domu, żeby nie zgubić na szyi.
Jak do zakrystii.
No i ja chciałam, choć nie było takiej potrzeby, bo mieszkałam w szkole, do której schodziłam na dół i nie było potrzeby, żebym nosiła klucz, no ale chciałam ten klucz nosić jak wszystkie inne dzieci. No i mówiłam do mojej mamy, że bardzo bym chciała tak właśnie się prezentować. I mama wyjęła ten klucz, pokazuje: dziecko, z tym będziesz chodzić, przecież to ci głowę urwie. No ale żeby mieć taki zapasowy klucz, no to jechało się do Chęcia, gdzie pan Józef już wtedy był na swoim, na prywaciarce. No i on takie klucze dorabiał. Dzisiaj to graniczy z cudem, bo to chyba tylko automat i...
Tak, że właśnie ta komercjalizacja jakby też zabiła ten taki staroświecki, rzemieślniczy kontakt z klientem, kontakt w zasadzie prawie że rodzinny.
Mhm. Tak.
I to budowało zupełnie inny sposób jakby budowania relacji, które były więcej zaufania, więcej tych takich typowo międzyludzkich, a nie tak sztywno kapitalistycznie klient nasz pan i tak dalej.
Mhm. Tak.
Tutaj to zupełnie, zupełnie inaczej wyglądało i nawet tak służbowo wystarczyło zadzwonić do niego i on był.
Tak.
Po prostu, a nie, że pan jest...
I w tarapatach się znalazłeś i niekoniecznie trzeba było wiercić, bo pan Józef przyjechał i ogarnął po prostu temat, tak?
Metod miał, tak.
A przy tym on lubił gadać z ludźmi i to było fajne.
I to mówię, to jest też ten właśnie inny poziom w ogóle kontaktu z klientem, ten taki staroświecki właśnie rzemieślnik, który jest częścią społeczeństwa, a nie tylko jakimś usługodawcą, który świadczy za pieniądze i tyle.
Inny level.
I to się kończy między nami kontakt czy stricte handlowy.
I jak bardzo dbał o to, żeby w Kamiennej Górze i o Kamiennej Górze się mówiło. Znaczy, dbał o komunikację, byśmy powiedzieli, PR-owo.
Tak.
Dlatego któregoś dnia, ponad 20 lat temu, myślę, że już chyba grubo ponad 20 lat temu, wymyślił jarmark staroci i rękodzieła w Kamiennej Górze w takiej formule, która miała miejsce co miesiąc, tak? Był to comiesięczny taki zjazd wystawców i on zawsze mówił do mnie: Emilka, bo to musi być inaczej. To musi być inaczej niż wszędzie, bo jarmarki są wszędzie. Trzeba tym ludziom dać coś wyjątkowego. I on się tym ekscytował, on tym żył. I ja mówię, no ale co wyjątkowego? No i tak potem właśnie mówi, no i ja wymyśliłem, że musi być to, żeby było za darmo toaleta, za darmo plac, budka i musi być kanapka, albo zupa, albo serdelki.
I tak było. Każdy z nas skorzystał nawet.
I każdy z nas korzystał.
Kto był, ten wie, kto pamięta tam czar tamtych jarmarków, one miały swój urok. Ja myślę, że wielu z nas mogłoby tego nie rozumieć, a pan Józef rozumiał to już wtedy, dawno, dawno temu, że faktycznie trzeba było znaleźć jakiś wyróżnik, który tych ludzi tu ściągnie. I on mówił, to nie chodzi nawet o ten handel, to chodzi o to, żeby ci ludzie się spotkali, żeby pogadali ze sobą, że zjedli tą kanapkę. Wiesz, i to miało ręce i nogi. Wiele razy z panem Józkiem na ławeczce, nawet jak było zimno, siedzieliśmy na tym jarmarku i naprawdę było fajnie, swojsko, czarownie. Ludzie byli nieraz na niego źli. W mieście byli na niego źli, w sensie w ratuszu.
No tak, bo on zawsze czegoś do tego chciał.
Tak.
To też fakt faktem, on oczywiście oczekiwał pomocy, ale to, jakie świadczył społecznie usługi w tym kwestii, to po prostu jest nie do przecenienia, bo on to robił w dużej mierze jednak społecznie, animował całe to wydarzenie, a to, że jakieś tam wsparcie było w postaci ufundowania tej sprawy.
Coś do tego chciał. To dawało nam wszystkim zysk, tak? Tak, tak, tak. No ja myślę, że chcesz wyjąć, musisz coś dać od siebie, prawda?
Tak.
No to proste. Prosta zależność i on to rozumiał. I myślę, że no jednak większość z nas dzisiaj z sentymentem myśli o tej imprezie comiesięcznej. No bo co nie mówić, giełda ocalała, ale w okrojonej formie, 4 razy do roku. I ja mimo wszystko, no dobrze ona jest, ale tęsknię za tamtymi jarmarkami comiesięcznymi, bo miały klimat, tak jak...
Miały klimat, chociaż też ja tutaj, bo jestem ze strony organizatora <laughs> obecnie.
A to, <laughs> okej, jest pewna niezręczność.
Troszeczkę się zmieniły się jednak okoliczności pewne.
Jasne.
Wokół było też, tak jak mówisz, miał być wyróżnik, który nas wyróżni na tle innych. Teraz jesteśmy wyróżnieni, bo jeszcze mamy na przykład. Bo jest wiele w okolicy jarmarków, które na przykład się kompletnie wysypały.
No tak. Wysypały. Mhm.
Więc ta impreza też już się troszeczkę zmieniła, nasze czasy też się zmieniają, nasze potrzeby się zmieniają. I tutaj pod tym względem jarmark też musiał ewoluować w trochę innym kierunku. Potomni ocenią, czy to był dobry kierunek, czy zły, natomiast tak jak mówię, jednak obecnie nas naprawdę wyróżnia na tle innych miast, że w Kamiennej Górze, w mieście tej wielkości, obecnie jesteśmy 16-tysięcznym miastem na papierze, a w rzeczywistości to jest jeszcze mniej nas tutaj.
Czy nie? Zdyszka?
To jesteśmy naprawdę wyjątkowi, że w ogóle jeszcze utrzymujemy tego typu przedsięwzięcia.
Przedsięwzięcia. Tak. No ale wracając jeszcze do historii pana Józefa i o tą dbałość, tą jego dbałość o nasze miasto, o to, żeby ją pokazać na zewnątrz, ale też nam tutaj wewnątrz. Pamiętam sytuację jeszcze z poprzedniego tytułu, w którym pracowaliśmy razem, czyli z RTI. Pamiętam historię dawna, bo tak jak przez mgłę nawet pana Bogdana Adamusa pytałam, czy oby na pewno mnie pamięć nie zawodzi. Był remont wieży kościoła małego.
Była tam, jest wciąż tam, iglica wieńczy taka kula. To w czasie remontu zostało otwarte i odkryto tam kapsułę czasu.
Kapsułę.
I tamtejsze dokumenty, to staraniami Józefa Chęcia zostały one przetłumaczone. I dlaczego to pamiętam? Pamiętam, bo pan Józef przynosił kolejne partie z tłumaczenia i ja je wklepywałam ręcznie w tygodniku tak, żeby kamiennogórzanie i mieszkańcy powiatu mogli sobie poczytać, jak kiedyś żyło się w Landeshut i jak wyglądało życie codzienne, kto co fundował, jak dramatycznie inaczej wyglądało to, jak radny i burmistrz to byli fundatorzy miasta, <laughs> którzy niczego od miasta nie brali, raczej oferowali, więc widać, jak bardzo wiele się zmieniło w tej kwestii przez lata.
A wręcz dawali.
Ale dzięki panu Józefowi i jego pasji mieliśmy możliwość takiego wglądu w przeszłość naszego miasta. Nie dam sobie głowy uciąć, ale wydaje mi się, że też po tym ponownym zamknięciu tej kapsuły te dokumenty tam wróciły. Chyba dołożyliśmy też tam współczesne, tak mi się wydaje.
Prawdopodobnie, też tego nie, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to musiało się wydarzyć.
I to też fajne, bo chyba musiało się wydarzyć, to naturalna kolej rzeczy.
Tak.
I to też fajne, bo gdzieś tam w tej kuli jesteśmy i pan Józef też tam jest na pewno. Kolejna taka kapsuła czasu z okazji stulecia ratusza.
Ratusza. Gdzie mamy właśnie 20 lat tego wydarzenia, tak, czas biegnie.
Od tamtego czasu. Niesamowite, nie? No właśnie, ale to stulecie w taki sposób, z takimi obchodami też wymyślił pan Józek.
Tak. Tutaj akurat naprawdę też było zaangażowane wiele innych, tablica upamiętniająca Karla Gottharda Langhansa, czy wiele, wiele innych takich.
Tablica na rynku ta, że tu stał ratusz, który się zawalił.
Ratusz, dokładnie. To wiele takich tych inicjatyw, które on w zasadzie wymyślił, nie zdołał stworzyć pomnika upamiętniającego Bolka.
Bolka.
To była też taka jego jakby ostatnia inicjatywa, która już trafiła na ten czas, kiedy no chyba po prostu nie był w stanie przebić się, zabrakło chyba tych sił jego. Ja zresztą jak zaproponowałaś mi tę rozmowę, to sobie pomyślałem sobie, jaki jest we mnie obraz w ogóle Józefa Chęcia? I tak pomyślałem, że tak najczęściej mówi się, że miłośnik miasta, miłośnik historii. I dla mnie w ogóle słowo miłośnik, sobie pomyślałem o Józefie, jest za miękkie.
Mhm.
Po prostu za miękkie. Bo ja w ogóle tak sobie pomyślałem, kim dla mnie był Józef Chęć, to on był kibicem Kamiennej Góry, bo w kibicach ta jakby miłość do klubu, czy tej miłość do miasta ma w sobie ten taki pierwiastek waleczności.
Mhm. Mhm.
Taki o wiele bardziej niż tylko miłośnik, który coś lubi, tylko jest w tym coś takiego bardzo walecznego, coś takiego bardzo, bardzo twardego właśnie, dynamicznego, bardzo mocno ukierunkowanego na działanie i on taki właśnie był. Ja go bardzo często kojarzę z sytuacji, kiedy on był W kontrze on na przykład bardzo często go kojarzę jako osobę zdeterminowaną, bo musiał coś zrobić, bo uważał, że inni tego nie zrobili.
Nie zrobią, tak.
Albo nie zrobili, zawalili i tak dalej. Ja kojarzę go, to oczywiście, że to zabija też człowieka i tutaj jakby trafiło na to, że jakby on to zrobił, przyjmował też jakby na siebie to. Natomiast to jest też taka rzecz, która bardzo jest motywująca do działania. I pamiętam, że były na przykład takie sytuacje, kiedy on przychodził i mówił, że nie wiem, Dni Kamiennej Góry przykładowo trwają i on mówi, że tam zapłacą ileś tysięcy jakiejś kolejnej panience, co będzie śpiewała, a co to ma wspólnego z Kamienną Górą?
Tak.
I on mówi, że to musi być i pożyczał gdzieś sztalugi, nie sztalugi i on to tam niósł na zalew ze swoją wystawą.
Tak. Ustawiał się ze swoją wystawą.
I to Józef Chęć powodował, że to święto miasta było świętem miasta.
Miasta. Mhm.
I to było też niesamowite, ale dlaczego on to zrobił? Bo on właśnie był wkurzony, że ktoś tego nie zrobił.
Mhm.
On oczywiście uważa, oczywiste, że to musi być zrobione, natomiast ta jakby jego dynamika działania bardzo często, przynajmniej ja tak zaobserwowałem, była taka właśnie związana też z jakimś gniewem, sprzeciwem, protestem, że uważał, że on coś, i on naprawiał, oczywiście, że tak było, naprawiał to, natomiast robił to też w kontrze i to bardzo często, też pamiętam, jak on mówił, że on chce znowu być radnym.
To dla niego było oczywiste, że tak powinno być. Mhm. Mhm. Mhm.
Pamiętasz, nawet startował w którychś tam wyborach samorządowych niedawno.
Mhm. Tak.
Dlaczego on startował? Bo on nam powiedział, dlaczego startował. No bo on był znowu, uważał, że radni z tego okręgu, czy w ogóle radni, nie dbają o historię.
Ktoś nie robi roboty tak, jak on sobie wyobrażał, że to było dla niego oczywiste, że ona tak powinna wyglądać.
Tak. Więc znowu jego motywacja była motywacją gniewu i naprawiania.
No ja pamiętam pana Józefa jeszcze jak zasiadał w Radzie, tak, na początku lat 2000. I też był jak, powiem tak, żył w tej Radzie jak chciał, miał swoje zdanie, nie bał się nigdy go bronić, za to też go zawsze ceniłam.
To prawda.
No bo tak...
Ale tu mnie on właśnie, dla mnie on był kibicem, bo tutaj to właśnie faktycznie kibic jest bardzo mocno zaangażowany, jest też całym sobą.
Aha.
I to w nim było bardzo mocno widać, to, że on to właśnie robił całym sobą poświęcał na to czas, poświęcał na to swoje jakby prywatną przestrzeń, bo kto był u niego w domu, ten dokładnie wie, że tak naprawdę to jest muzeum drugie, archiwum, muzeum.
Ja bym tego może nie nazwała muzeum, ja bym to nazwała raczej jakimś takim w ogóle, to taka mieszanka antykwariatu z Harrym Potterem.
Trochę tak, no takie magiczne miejsce.
Ja się tam bardzo dobrze się tam czułam.
<laughs>
Miałam tę przyjemność być goszczoną przez pana Józefa i panią Urszulę wielokrotnie. I to było takie miejsce, gdzie też, wiesz, po prostu czas ci się zaginał.
Tak.
Przychodziłam w południe, miałam być chwileczkę, okazywało się, że jestem tam kilka godzin.
Jakbym wpadła w czarną dziurę po prostu, ale tam za horyzontem zdarzeń Józef Chęć wyciągał artefakty, ja po prostu odpadałam. On wiedział, co mnie, że tak powiem, bierze w tych artefaktach, pokazywał po kolei, często rzeczy, których, jak twierdził, nie pokazywał nikomu innemu. Ja naprawdę przeurocza para w ogóle państwa Chęciów.
Tak.
I to były fajne spotkania, ciekawe rozmowy, mega ciekawe naprawdę spojrzenie na miasto, na które bez Józefa Chęcia nie miałabym możliwości nigdy tak spojrzeć.
Nie.
Imponująca kolekcja, niewątpliwie.
Tak, tylko pod tym względem, bo to też trzeba zawsze pamiętać, że on kompletnie nigdy nie był jakby związany instytucjonalnie z jakby środowiskiem, czy z no, instytucjami, placówkami, które zajmują się zawodowo tą historią.
Wszystkiego.
Był całkowicie niezależnym badaczem i właśnie propagatorem tej naszej kamiennogórskości, historii, bo to, tak jak wspomniałaś doskonale też, że to tylko nie chodzi też tylko i wyłącznie o przeszłość, ale też o to, co się dzieje tutaj teraz, kim jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy i tak dalej. On na tym budował też taką, tak ja przynajmniej to oceniam, <clears throat> tożsamość naszą i to jego zaangażowanie jest nawet nie do przecenienia, bo trudno pokazać inną postać, która by tak wiele właśnie tego swojego prywatnego czasu, prywatnych pieniędzy też, bo przecież kupowanie pocztówek, rozmaitych materiałów.
No tak, niewątpliwie to było kosztowne hobby, ale
Tak. Tak, ale też właśnie ono było ukierunkowane nie tylko na to, że nie wiem, bo sobie można zbierać zające plastikowe, czy drewniane, czy jakieś inne, czy cokolwiek, a tutaj to chodziło tak naprawdę o to, żeby też on się dzielił.
można. Albo klauny, no nie wiem. No dzielił się i podzielił się swoimi zbiorami z nami i nie tylko z nami, w swojej pierwszej części książki o Kamiennej Górze na pocztówkach z XIX i XX wieku.
Tak.
Fenomenalna w ogóle jest to pozycja. Pan Józef od lat pracował nad drugą częścią. Niestety jej nie ukończył. Ja nie wiem, na jakim to jest etapie.
Też mi trudno powiedzieć, bo w pewnym momencie też ja pomagałem przy tej książce już, więc były gotowe teksty, tam do przemiany, korekty, w niektórych sprawach on tam prosił mnie nawet o napisanie czegoś, jakiegoś drzewa genealogicznego i tak dalej, więc tam z tego co kojarzę były jakieś zaawansowane już prace, ale też no wiemy doskonale, że już jakby zdrowie mu w pewnym momencie nie pozwalało na to, żeby aż tak ambitnie i w pełni zająć się tym nowym dziełem.
Ja też. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Ale a propos jeszcze fenomenu tej książki, to naprawdę jest w jakimś sensie podwójny fenomen, bo nie dość, że otrzymaliśmy takie bardzo subiektywne oczywiście, bo ta książka jest niesamowicie subiektywna, ona jest Józefa Chęcia, mimo że tam są pocztówki, które nie są pocztówkami wydanymi przez niego, tylko posiadanymi.
Mhm.
Ten dobór tekstów, dobór tego, co tam jest pokazane, jest niesamowicie subiektywny i o tym trzeba pamiętać. Natomiast W okolicy takich książek zostało wydanych całe mnóstwo w wielu, wielu innych miastach.
Tak.
Tylko, ja to zawsze będę podkreślał, w większości, jak do nich wejdziemy, one mają całe swoje redakcje, a te redakcje są stowarzyszenia, towarzystwa, albo czasami nawet duże instytucje jakieś miejskie lub nawet jakieś miasta. Po prostu. A to jest jedyna, którą ja znam, która została wydana prywatnym sumptem i całkowicie prywatnie opracowana przez osobę, która jest spoza środowiska.
No zgadza się.
I to po prostu tytaniczna praca. Tytaniczna praca, która była rodzajem takiego, bym wręcz, nawet jeżeli ona była zarobkowa, to mimo wszystko uważam, że ma takie znamiona jakiegoś daru dla społeczeństwa.
Niewątpliwie.
Takiego daru, który został zrobiony jakby no zupełnie, zupełnie prywatnie. Instytucje robią to w ramach swojego jakby programu działania, swojej misji, a tutaj to była...
Wiesz, ale to jest też... Tak, no... To nie był zwykły folder. To jest opasła księga o Kamiennej Górze.
Tak.
I nie wiem, czy miasto nią wciąż dysponuje w taki sposób, że może ją wręczać w podarkach, bo to jest jakby najwłaściwszy z najwłaściwszych folderów o Kamiennej Górze.
Wręcz. No to faktem w ogóle, jeżeli chodzi o wydawnictwo, to strasznie słabo mamy i tutaj pod tym względem to, co stworzył Józef Chęć, się wybija ponad wszystko.
Coś, co może być fascynujące. No niestety.
Po prostu.
Zgadza się.
I tutaj trudno jest, i ciekawe, kiedy się cokolwiek pojawi, co mogłoby konkurować, bo póki co nie widzę na horyzoncie nic, nic podobnego.
No ja niestety też. No ale skoro mowa o tym, że to jest coś wyjątkowego, a za wyjątkowe rzeczy ludzi się nagradza.
Nagrodzę.
Czasem późno, tak jak myślę w tym przypadku za późno, bo myśmy coś przeoczyli po drodze jako społeczność miasta, ale myślę, że gdziekolwiek pan Józef teraz jest, to gdzieś tam patrzy może na nas i sobie myśli, co wy teraz z tym zrobicie. Ja bym chciała zainicjować taką rzecz, o której rozmawialiśmy bokiem z Robertem, bokiem w sensie poza kamerą, o instytucji, bo mamy już teraz jeden tytuł, który jest kalekim tytułem i nie ujmujemy tutaj nikomu, kto go posiada, tylko czepiamy się samego tytułu, który jest no niewłaściwy.
Mamy tytuł.
Powiesz dwa słowa o tym?
No, proszę Państwa, to mamy honorowego obywatela Kamiennej Góry, gdzie osoby posiadające ten tytuł są mieszkańcami naszego miasta, co kompletnie jakby jest semantyczną odklejone.
No odklejone, tak? Zupełnie.
Honorowym obywatelem jest ktoś, kto w jakiś sposób niezwykły jest związany z tą miejscowością, przysłużył się jej, powiedzmy, chociaż też może, natomiast nie jest tutaj mieszkańcem, on do nas jest honorowo zapraszany.
Przysłużył się. Dostał honorowe, to jest jak honorowe obywatelstwo, tak?
Tak, honorowe obywatelstwo, honorowy doktor, czyli doktor honoris causa, to nie jest stały wykładowca danego uniwersytetu, tylko osoba, która w ogóle jest spoza, a uniwersytet uznaje, że ta osoba może u nich prowadzić wykłady, ponieważ gdzieś tam uznali ją za wybitną.
No po prostu. Jest świetna i chcemy ją tu mieć i dla stąd ten tytuł.
Za wybitną, tak. I tak samo w okolicy, nie wiem, Nowa Ruda ma Olgę Tokarczuk, tak? No bo to jest osoba, która organizuje tam festiwal, ale nie jest w ogóle mieszkanką tego pięknego miasta.
Mhm.
I
I miast tego powinniśmy Zaproponować zupełnie nowy twór, czyli zasłużony dla miasta Kamienna Góra.
Zasłużonego. Tak.
Czyli myślę, że pan Józef, jak mało kto, zasługuje na to, żeby tę listę otworzyć.
Zasłużony. Tu jeszcze honorowy obywatel, tak wejdę ci, przepraszam, słowo honorowy obywatel to jest jednak, jak myślimy o jakimś obywatelu, to jest osoba żyjąca.
I tak?
I ja też, no i wiadomo, to my możemy wtedy zaprosić, honorowi obywatele mają też zresztą swoje przywileje, mają prawo uczestnictwa we wszystkim i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
W każdym razie taka osoba zasłużona, to już tutaj nie ma tej takiej konotacji, że to musi być żyjąca osoba. I tutaj się otwiera właśnie taka szansa na to, że moglibyśmy też w ten sposób honorować takie osoby, które no, przegapimy nawet gdzieś tam moment i tak.
Dokładnie. Które już odeszły, a które szkoda by zniknęły z kart historii, szczególnie jak w przypadku pana Józka, który o tę historię tak dbał.
Znaczy nie zniknie nigdy, bo to nie sposób jest, żeby mając te wydawnictwa, mając ten taki no, niesamowity ślad.
No tak, ale wiesz, gdzie jak gdzie, ale w ratuszu powinni to docenić, tak?
Ale właśnie, tutaj nie chodzi nawet o samą historię, tylko o nasze sumienia.
Mhm.
Ja bym się do tego odwołał, bo to jest tytuł, to jest w zasadzie, można powiedzieć, też pewna jakaś taka sformalizowanie naszego szacunku wobec kogoś.
Mhm.
I tyle.
I zwieńczenie cudzych wieloletnich starań, prawda?
Tyle i aż tyle. Tyle i aż tyle. Bo to jest tak samo jak, nie wiem, stawianie komuś pomnika, to ten pomnik tej osobie już chleba ani nie da, ani niczego.
Czy nie cudzych. Mhm.
On jest dla nas.
Tak, tak. No tak, oczywiście.
On jest dla nas, dla tej pamięci, żeby to okazać. Zawsze gdzieś ta lista później tych zasłużonych gdzieś funkcjonuje i tak dalej. I to by była szansa na to, żeby wprowadzić tytuł, który w zasadzie powinien funkcjonować, a którego nie ma, a którego jakąś dziwną protezą jest właśnie tytuł honorowy obywatel, który oczywiście powinien być niezależnie zupełnie tytułem nadawanym także właśnie osobom, które nie są mieszkańcami miasta, a w jakiś sposób przysłużyły się jego promocji tego miasta, czy też na przykład, nie wiem, pozytywnym zmianom.
Jest honorowy obywatel. Mhm. Tak.
Takie coś można, nie wiem, posłowi dać, który jest nie od nas, a na przykład załatwi dla nas, nie wiem, że będzie tędy przebiegała superlinia kolejowa czy droga.
Jakoś się zasłużył.
W każdym razie, z przystankiem oczywiście, a nie minie.
Z przystankiem. A nie przelotem.
W każdym razie to jest honorowy obywatel, a zasłużony to jest jeszcze zupełnie, zupełnie inna sprawa. I tak jak mówię, honorowy to jest jednak żyjąca osoba. My ją musimy nadać osobie, którą do siebie zapraszamy i ona wtedy u nas jest na specjalnych honorach goszczona. Natomiast zasłużony to jest też taki tytuł, który przynajmniej według mnie można nadać pośmiertnie i on jest rodzajem właśnie wyrazu naszego szacunku wobec osoby, która przysłużyła się naszemu miastu.
Naszemu miastu. No i cóż, drodzy Państwo radni, panie burmistrzu, pozostawiamy wam to do rozważenia.
Ja wiem, że pan Józef bardzo by się z tego cieszył. I teraz też będzie się z tego cieszył, gdziekolwiek jest.
I my się z tego cieszmy, bo tak jak ja przynajmniej tak uważam, że to jest też dla nas. To jest też dla nas, bo to jest też dla nas żywych wyznacznik pamięci, tożsamości, szacunku. Jeżeli mówimy o takich, to są oczywiście górnolotne słowa wielkie, ale jeżeli my ich nie będziemy w naszym życiu mieć w sposób fizyczny i będziemy o nich mówić tylko jak jakichś abstrakcjach, że my szanujemy, no pokażmy jak. Bo jeżeli nie pokażemy jak, to to będą tylko puste słowa, frazesy.
Zgadza się.
Jeżeli nie zrobimy tego w jakiś sposób, w sposób taki choćby namacalny, fizyczny, że będzie na stronie ratusza wypisana lista takich osób, że ona będzie w świadomości na przykład regionalistycznej w szkole uczona, bo to też a propos, że to też gdzieś tam nam ucieka,
Tak.
To będzie nasza, nas żywych oznaka szacunku, ale też oznaka jakby motywacji do tego, że w ogóle warto. Że warto się starać, że warto wspierać swoją małą ojczyznę, że warto coś dla niej robić, ponieważ to spotyka się z pozytywnym odbiorem i spotyka się z rodzajem jakiejś gratyfikacji w postaci upamiętnienia. A on o to dbał, więc my możemy też tak zainaugurować upamiętnianie.
Zgadza się. Póki co możemy panu Józefowi podziękować, odprowadzając go na ostatni spoczynek w piątek, 7 listopada o godzinie 12 w Dużym Kościele będzie nabożeństwo, a potem przejdziemy na cmentarz. Kto z Państwa ma możliwość i czas, to dobrze by było być. I cóż, jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na temat tego, o czym mówiliśmy z Robertem, w ten sposób pana Józka upamiętnić za to, co dla naszego miasta zrobił, jak je promował, jak o nie dbał. Zachęcamy do komentowania.
Jak mu kibicował.
Tak, jak mu kibicował. Zachęcamy do komentarzy, może macie jakieś swoje wspomnienia z panem Józefem. Będzie nam miło, jak się nimi podzielicie. Tymczasem dziękujemy za dziś serdecznie i zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.